Witam was bardzo serdecznie. Ale popatrzcie, jakiego moda zgrałem. Widzicie to? Losowe dropy. Napiszcie, czy chcecie z tego serię. No i proszę napisać hashtag drop. No i w tej serii by mogło chodzić po to po prostu, żeby zdobyć mm, diamenty. Dobra, chodźmy sobie. O, zapalniczka. Czy jak podpalę kwiatka, to z niego coś lepszego wyleci? Tak, dispenser. Ej, jak tylko znaleźć teraz drewno. A co z drewna mi wyleci? Co mi wyleciało? Łuk? Mam złote jabłko i łuk. I Blaze Roda. To myślę, że na razie będę z Blaze Rodem chodził. No i nie mam nic innego do jedzenia. Co dostałem? <coughs> Książkę. Dobra, zbieram dalej. Żelazo. Koks. I... I łóżko. No i złoty miecz. No to na razie jesteśmy bezpieczni, myślę. Co dostałem? Drugie łóżko. Czekaj, czy mogę tak zrobić? Dobra, spoko. O, a co leci z, z śniegu? Nic? Na serio? Pewnie gdy będę miał łopatę, to będzie lecieć. A na razie biorę moją płomienną różdżkę. I co mi wyleciało? Nie szkoda, że to nie są jedne dropy z jednego bloku, tylko że po prostu jest dużo dropów. Choćby nawet z jednego bloku. Ej, czekaj, są losowe craftingi? Nie, szkoda.
Mam kość, mam kość? Ej, ja na serio zero levela, ale chodźmy na razie tutaj. Bo jak zdobędę po prostu drewno, widzowie, będzie świetnie. No jeszcze raz wam przypominam, proszę napisać w komentarzach hashtag random drop. Czekaj, czy przedtem kazałem wam napisać drop czy random drop? Napiszcie w komentarzach. Jest, widzowie, mamy kill off! Wypadł nam kill off. Już jest świetnie. Niestety drewniany, a nie drewno. Spróbuję na początek wykopać węgiel, bo i tak mi wypadnie. Strzała! Widzowie, bo mi się Minecraft na chwilę zbagował. O, dobra, już mi się załadował Minecraft. Mam płytę disco. Na serio. Drugi diament. Di Chcę coś z diamentu na przykład. A nie żadne słabiutkie itemki. Mamy trójzęb. Trójzęb już może być. Jestem ciekawy, czy z mobów też lecą z, yy, itemy inne. Aha. Nie no. Szkoda, że nie ma zwierzęcia, które dropi na przykład. Ej, Iron Golemy! Ej, Iron Golemy! Służą do żelaza. A craftingi są nielosowe. Ej, a chcecie, żeby do tego dodać jeszcze Lucky Bloki? Bo to jest ten sam twórca. No i będzie coś mega ekstremalnego na sto subów. Jest wioska. Ja chyba w tej wiosce bym został. Bo tutaj mam naprawdę dużo rzeczy. No i jeżeli znajdę kowala... Jest kowal. Jest kowal. A co mi wydropi z tego sianka?
Tam nic takiego. Ale jak mamy kowala i możemy coś, mamy coś do przepalenia na przykład. Szkoda, że książka nie może być paliwem, a wełna? Też nie. Ale tutaj chociaż są itemki. No i mamy dwa diamenty, ale te diamenty się nie liczą, tak jakby co. Do naszych, do zwycięstwa. Albo dawaj, przechodzimy Minecrafta na tym, na tym modzie. Napiszcie w komentarzach, czy to chcecie. To na razie będzie mój domek. Czekaj, zobaczę, czy cykl dzienny jest włączony. Tak. Cykl dzienny. Dobra, schowmy tutaj takie rzeczy jak to, bo to mi będzie niepotrzebne, to, to, to na razie. W sumie to większość mojego ekwipunku teraz nie będzie mi potrzebna. Ale mamy dwa diamenty. Na razie po prostu zostawiamy te diamenty. Nic z nimi nie robimy. Bo to jest nasza chata, w której mamy diaksy. Bo to jest nasza chata. No i chyba nie opuszczamy tego domku. Aha. Dobra, wykopmy sobie pochodnie. Czy co dostanę? Nie, pochodnie. I tutaj też mamy dużo rzeczy do sprawdzania. Choćby na przykład mamy jajko. A jestem ciekawy, czy jak rzucę jajkiem, to, to może mi wypaść inny mobek? Chyba tak. Bo to jest random wszystko. Przynajmniej tak myślę. Niestety nie. Chyba nie. Bo mi teraz nie wypadł. Ale wątpię, żeby tak było. No cześć, witam pana. Koniki. No jest! Ten, którego szukałem. I to jeszcze w klatce. Że mogę go tak bić. Ech. O nie, przerzucił mnie aż do drugiej klatki. Dobra, może lepiej się z nim nie klepmy. Albo zjedźmy koksa i tyle. No i teraz typie, chodźcie się. No i teraz typie, to ty chodź się klepać. Ej, on mnie prawie zabił na koksie.
Ej, świetny pomysł do nabijania levela. Jest! Jest! Żelazo jest! Mamy to. No i tak atakuje mnie reszta tych golemów. No i tak idzie do mnie pięć golemów. Witam pana. My jesteśmy golemami. No i ja mam pana żelazo, panie golemie. Cztery żelaza, yeah! Czyli będziemy mieć... W sumie to po co nam kilof? Chyba lepiej startować w zbroję niż w kilof. Ale czekaj, mamy drugi, mamy drugi trójząb. To jest fajnie. To możemy dwa zniszczyć, później je połączyć. I mamy bambusa! Yeah! Widzowie, a bambus to wiecie, co może być bambusem? Z bambusem? Po prostu jak bambusa tutaj posadzimy gdzieś, na przykład powiedzmy tu i damy mu rosnąć, to będzie świetnie. Dobra, poniszczmy sobie. Dobra, napiszę tutaj. Domek Sychy i by Gaming dziesięć. Niech wiedzą, że tutaj mieszka tutaj pan tej wioski i tyle. Rybę dostałem, na serio. Ale mam cztery irona. Koksa. Rozumiecie to, widzowie? Moim głównym teraz w tym Minecrafcie pożywieniem są koksy. Kumacie to? Ej, czekaj. A co jakbym sobie zaczął rozwalać tutaj domek? Bo komu to przeszkadza? Ja! Pierwszy diamentowy item! Diaks motyka! Jesteśmy bogaci, bo mamy mo... Co? Co? Czyli schody?
Dropią schody. Naprawdę. Ale fajnie. A ci deska dropi deskę? Niestety nie. Aha, znowu mam za cały zaśmiecony ekwipunek. No i mam tylko tak mało miejsca. Czemu nie zrobią takie rzeczy jak kamienny kilof? Lub żelazny kilof? Czemu nie drobią takie itemy jak żelazny miecz? Czemu? Czemu? Czemu nie drobią takie itemy jak żelazny kilof? I napiszcie, kiedy chcecie piosenkę. Tarczka. Czekaj, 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 czekaj. Czy tarczkę? Czy coś z tarczki da się zrobić? Wszystko poszukam. Ty, ary. Syky, ory. Crafting. Fajnie by było, gdyby drewno dropiło jeden blok, co najmniej dropił drewno. Drewno. Albo gdybyśmy mieli jakieś drewno na start. Lepiej my nie niszczmy tego domku i zakończmy ten odcinek. Nie wiem. Idź sobie, Mućka, idź. A co dropi z villagera? Ej, a co wydropi mi z tego itemka? Ten itemek. A co mi z piecyka wydropi? Potka z expem! To będzie drugi exp na tym serwerze. Drugi raz na survivalu trzymam potkę z expem. Bo pierwszy raz na live'ie chyba to było, co znaleźliśmy potki z expem, czy tam na odcinku. No i na tym zakończę ten odcinek. Pa, pa!